Cześć! Zainspirowana filmikami innych dziewczyn, postanowiłam dzisiaj powiedzieć o moich ulubionych lakierach do paznokci. Zacznę od tych lakierów, które towarzyszyły mi w tym sezonie praktycznie codziennie. Ja dziś nie mam pomalowanych paznokci, ale to wynika z tego, że mam dużo zmywania i może potem po zmywaniu pomaluję. Moje dwa ulubione kolory w tym sezonie to jest pomarańczowy i czarny. Pomarańczowy jest numerem L21, natomiast czarny to numer L24. To jest marka Sephora. Bardzo fajne lakiery. Bardzo fajne lakiery matowe. Ja ogólnie wolę matowe od tych takich perłowych. Jakoś mi się źle kojarzą. Kolejne, które też są z Sephory, to są takie dwie maliny. Ta bardziej ciemna, ta jaśniejsza malinka. Ta tutaj jest numerem L19, ta ciemniejsza N41. Lakiery Sephory, one nie są jakoś tam szczególnie trwałe, tak maksymalnie myślę, że 2 dni, znaczy w zależności w sumie. Ja nie mam niestety zmywarki w domu, więc muszę to robić ręcznie, więc może od tego to zależy. Znaczy na pewno jakoś tam w jakimś tam stopniu. Kolejne dwa. O, jakoś mi się źle. To jest taki kolor koralowy, bardzo przeze mnie lubiany. Niestety nie mam tej karteczki, nie wiem, jaki to jest numer. To jest czerwony. To jest N06. Kolejne moje kochane maluchy z Sephory to są turkusowe, takie morskie. Ten jest taki perłowy, <laughs> jeden przynajmniej perłowy mam. To jest M21 i drugi matowy o numerze L22. I szalenie modny w tym sezonie kolor chabrowy na paznokciach. Bardzo fajnie wygląda. L23. Z tymi Sephory lakierami to myślę, że najgorsze jest to, że one bardzo szybko robią się gęste. I wtedy trzeba użyć specjalnych specyfików. Ja do tego celu mam rozcieńczać czacz Inglota. Czasami, czy wcześniej robiłam to z mocząc paznokci. Efekt był, myślę, że taki sam. Także albo to, czy mówią, że lepiej jednak używać specjalnego preparatu, tak? Ale jakoś nie widzę tu różnicy. Kolejnym lakierem, który lubię, jest firmy Inglot. Nie widać tego. To jest Inglot, uwierzcie mi na słowo. To jest numer 331. On jest bardzo fajny, bardzo ma taki naturalny kolor, ale jak dla mnie ciężko się go nakłada. Jakoś tak widać te nierówności. Jest ogólnie ciężki do nałożenia, ale bardzo fajny. I on jest chyba, on nie zawiera jakichś tam szkodliwych związków, chociaż nie wiem.
No to wszystko na ten temat. Bardzo proszę o komentarze. I właśnie, jeśli jesteśmy już przy paznokciach, to może porozmawiajmy trochę o dłoniach. Ja właśnie mam problem z dłońmi, ponieważ, jak mówiłam wcześniej, nie mam zmywarki i muszę robić to ręcznie. No i dodatkowo jeszcze jak wychodzę na mróz i moje dłonie cierpią. Macie może jakieś sprawdzone dobre kremy do rąk? Jak tak, to bardzo proszę o poradę i do zobaczenia.